Muszę zrobić, żeby nie wyglądać jak idiota. Hmm.
O Jezu, ale jakie masz super tło.
No właśnie, chcę się go pozbyć. A, chciałbym wiedzieć jak. Nigdy nie używałem tej aplikacji i nie wiem, czemu mam takie tło. Change background.
Bo ty teraz w studiu jesteś, tak? Jesteś w biurze.
Nie, w domu.
W domu jesteś?
Jestem w domu.
Hmm.
Hmm.
Jeszcze lepiej. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Dibbler Pyta. Spotykamy się już po raz trzynasty, ale absolutnie nie jest to dla mnie odcinek pechowy, ponieważ dzisiaj moim gościem jest ktoś dla mnie bardzo wyjątkowy. Jest to Arkadiusz Kamiński, znany wszystkim lepiej jako Archon z kanału arhn kropka e u. Witam cię bardzo serdecznie.
Cześć, bardzo mi miło. Dla mnie jest w takim razie pechowy, bo ja jestem gościem tym razem i teraz się stresuję.
Nie ma się czym stresować, już tyle osób przez to przeszło, myślę, że ty też dasz radę.
Mam nadzieję.
Ale powiem ci tak, mam dzisiaj dla ciebie całkiem sporo takich poważniejszych pytań, ale pozwól w takim razie, że dla rozluźnienia zacznę od czegoś trochę generycznego. Powiedz mi proszę, skąd właściwie wzięła się twoja ksywka Archon?
Ze szkoły podstawowej. Kolega z klasy mnie tak nazywał. Ja sobie nie wybrałem tej ksywki. To dlatego, że mam na imię Arek, a on uwielbiał grać w grę Archon na Commodore.
O.
A potem wyszedł StarCraft i tam była jednostka, która się nazywała Archon i tak mu się to strasznie kojarzyło i zaczął mnie tak nazywać, więc tak zostało w zasadzie. Nie miałem nic do powiedzenia.
A bo byłem święcie przekonany, że ty po prostu byłeś fanem gry Archon i dlatego wybrałeś, a tu proszę.
Byłem. Ja lubiłem grę Archon, ale to, to ja sobie takiej ksywy nie wybrałem.
Mhm.
Ja sobie wybrałem dużo gorszą ksywę. Moją pierwszą ksywą w internecie było Pika Pika.
<laughs>
No, e, więc może to i lepiej.
A powiedz mi w takim razie, jak zaczęła się w ogóle twoja przygoda z grami i czy może pamiętasz ten taki moment, kiedy to wiesz się przerodziło z hobby w pasję?
E, przygoda moja z grami się zaczęła bardzo wcześnie, bo miałem ze trzy lata. Pojechałem do babci i kuzyni mieli Atari dwa tysiące sześćset. I pamiętam River Raid, jak grali w River Raid i byłem zachwycony, że coś takiego w ogóle istnieje, że do telewizora się coś podłącza i można ruszać rzeczami na ekranie.
Mhm.
Wtedy się zakochałem. Przez lata chodziłem do poznajomych, po kolegach grać u nich w gry, bo sam nie miałem komputera ani niczego takiego. Potem dostałem własną atarynkę i pierwszym takim punktem, kiedy zakochałem się na maksa w grach, było jak dostałem swój pierwszy komputer. To były lata dziewięćdziesiąte. Rodziców kosztował ponad siedem tysięcy złotych nowych, już starych wtedy nowych.
Mhm.
Zadłużyli się na długie lata, to były kosmiczne pieniądze w tamtych czasach i jestem im wdzięczny do dzisiaj, bo ten komputer Prawie dziesięć lat z niego korzystałem, wyobraź sobie, że w dwa tysiące piątym roku ja dalej śmigałem na Celeronie trzysta trzydzieści trzy z sześćdziesięcioma czteroma megabajtami ramu Voodoo dwa.
Proszę.
Mogłem odpalić jedno okno gadu-gadu albo jed-, jedną zakładkę przeglądarki, żeby się nie wywalił komputer na tym Celeronie. No, a potem na parę lat moje zamiłowanie do gier ucichło, bo miałem stary komputer i nie mogłem w nic grać, więc przeniosłem się trochę bardziej na informatykę.
Mhm.
No i ostatecznie wyprowadziłem się do Wielkiej Brytanii i w sumie zacząłem pracować na własny rachunek z rodzinką i po pracy miałem trochę wolnego czasu, więc zacząłem znowu trochę grać. No i potem tak jakoś wyszło, że tak już zostało na dobrą sprawę.
No i finalnie stworzyłeś kanał na YouTubie, który nazywa się arhn kropka e u i na którym tworzysz, tworzysz razem z ekipą bardzo fajne, bardzo fajnych dużo materiałów. I właśnie, bo chciałem powiedzieć, że to, co mi się podoba na arhn kropka e u, to jest to, że macie całkiem sporo materiałów retro o starych konsolach, a nawet dwugodzinny film dokumentalny o powstaniu pierwszego Wiedźmina. I chciałem cię spytać, dlaczego właściwie takie materiały? Czemu? Czy, czy to jest coś w rodzaju takiej nostalgii, czy może ty chcesz nieść jakiś kaganek oświaty graczom, że oj, zobaczcie, jak to drzewiej w gierkach bywało? Z czego to się wzięło?
To się zaczęło w zasadzie tak kompletnie z przypadku, bo nie planowałem tworzyć strony o grach czy, czy bloga, tylko zrobiłem sobie takiego domowego bloga.
Mhm.
Kiedyś były popularne takie strony domowe, nazwijmy to, że, każdy, że, że miało się strony domowe i tam się pisały jakieś artykuły, pierdółki.
Mhm.
I pewnego dnia napisałem e, taki krótki tekst żartobliwy o właśnie o Atari dwa tysiące sześćset, o pierwszej konsoli, którą dostałem od mojej świętej pamięci babci. I jakoś tak te teksty tam się publikowały, ludziom się zaczęły podobać, coraz więcej osób wchodziło. Ja zacząłem eksperymentować z wideo, bo mało mówiłem po polsku.
Mhm.
Mieszkając za granicą miałem ciągły kontakt, nie miałem kontaktu z Polakami za granicą praktycznie, więc zauważyłem, że zaczęły mi się zmiękczać głoski bardzo mocno i że miałem takie problemy z przypominaniem sobie prostych słów. Jak człowiek od rana do nocy gada w innym języku, to, to, to zaczynają uciekać pewne słowa.
Mhm.
I zacząłem robić wideo jako formę ćwiczeń w pewnym sensie, żeby sobie ćwiczyć pisanie, czytanie, mówienie. I ja zawsze nienawidziłem swojego głosu i nigdy nie widziałem siebie jako osoba, która będzie robić wideo, ale jakoś tak wyszło, że ludzie to zaczęli oglądać i Tak organicznie wyrosło.
Mhm.
Na początku myślałem, że tworzę dla ludzi takich jak ja, czyli dla ludzi w moim wieku i że ja na przykład sobie opowiadam o kontrze i inni ludzie mówią, o no kontra była super, grałem sobie w kontrę, było fajnie. Ale z czasem okazało się, że to bardziej jest taka rola mentorska, że coraz częściej są to ludzie młodsi, którzy nie mieli doświadczenia z tymi grami albo dopiero doświadczają tych gier czy tych konsol i oni chcieliby się więcej na ich temat dowiedzieć.
Mhm. Mhm.
I, i, i pasjonuje ich to, interesuje ich ta historia, której oni albo nie znali, albo o której dopiero się dowiadują. I ta rola moja taka z grupki ludzi, których, którzy dzielą się swoją pasją, to bardziej się przekształciło właśnie w taką, powiedzmy, to, to duże słowo, ale edukacyjną, taką bardziej dla przyszłych pokoleń, taką bardziej archiwizacyjną też, żeby coś tam zostało z tej wiedzy, która, której te młodsze pokolenia nie mają, bo skąd się muszą czerpać najpierw.
Czyli nie, nie planowałeś tego, ale jednak to się w pewnym momencie przerodziło w to, taką trochę, może to też jest złe słowo, ale taką misję, e, takie niesienia pewnej wiedzy, tak jak powiedziałeś.
Tak mi się wydaje, tak.
Mhm.
Tak, bo na początku to w ogóle był taki trochę bardziej jajcarski serwis, taki z jajem mało poważny ogólnie, ale jakoś się to tak wyklarowało przez lata właśnie z uwagi na, na to, kto to oglądał, jakie były reakcje i, i z czym czułem się też komfortowo tworząc po prostu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Okazało się, że mam tam jakąś wiedzę i ta wiedza jest interesująca dla tych odbiorców.
Mhm. A powiedz mi, ponieważ poza oczywiście R N kropka E U jest masa bardzo fajnych kanałów na YouTubie opowiadających właśnie o historii gier, bardzo dużo rzetelnych e, kanałów, ale z jakiegoś powodu to się jakby trzyma w internecie, w telewizji czy Netflixach tego świata. Mamy mimo wszystko mało w tym momencie filmów dokumentalnych o grach, które, nie wiem, wygrywałyby tam nagrody na jakichś festiwalach. Jak myślisz, dlaczego? Z czego to się bierze? Przecież to jest świetny temat, tak? Dużo fajnych historii.
No jest, ale ci ludzie z internetu siedzą głównie w internecie.
Mhm.
No, mało kto ogląda telewizję na przykład. Są telewizje, które zajmują się grami.
Mhm.
Na przykład Polsat teraz mamy przecież growy, który się tym zajmuje, ale takie, takie kanały nie mają budżetów na te rzeczy. A jakieś babcie, które oglądają telewizję, no to one się tym nie zainteresują, więc ciężko jest wykładać pieniądze na tego typu rzeczy, szczególnie w Polsce.
Mhm.
Ale myślę, że to przyjdzie. Czekamy dalej na etap, w którym medium gier wideo dojrzeje do tego, żeby być rozpoznawane na równi z filmami, książkami. To się dzisiaj wydaje śmieszne, ale to nadejdzie. No, myślę, że sto lat temu uważanie, że film jest jakimś wielkim medium, też było zabawne, bo to były śmieszne obrazki o ludziach, którzy uciekają przed pociągiem.
Mhm.
No.
I to też jest kwestia tylko tego, że muszą wyrosnąć pokolenia, które urodziły się, gdy to już istniało i dla nich to już jest taka trwała część życia.
A ty byś bardzo chciał zobaczyć na przykład Białego Wilka na Netflixie? Czy uważasz, że to jest raczej taki materiał zarezerwowany tylko na YouTube?
Nie miałbym nic przeciwko, jeżeli byłaby to opcja, żeby ludzie mieli do niego dostęp.
Mhm.
Myślę, że bez problemu, nie miałbym problemu z licencją. Nie wiem, na ile byłoby to możliwe, bo to mimo wszystko skomplikowany problem prawny przede wszystkim, żeby to wrzucić na jakieś takie płatne media.
Mhm. Mhm.
Ale ja bym chętnie zobaczył Wiedźmina w takim miejscu. Oczywiście, dlaczego by nie?
A planujesz tworzyć jakieś kolejne takie duże właśnie filmy dokumentalne, pełnometrażowe?
Po Wiedźminie obiecałem sobie, że nie, bo byłem tak zmęczony produkcją tego filmu, że myślałem, że już w życiu nie tknę takiego dużego projektu, ale apetyt rośnie i bardzo bym chciał i gdyby nie pandemia, to prawdopodobnie w zeszłym roku zaczęlibyśmy jakiś nowy, duży projekt.
Mhm.
No ale przyszła pandemia, więc nic z tego nie wyszło.
Mhm.
Może jak się skończy. Nie lubię półśrodków, więc bardzo nie chcę tego robić przez internet, przez jakieś wideokonferencje.
Mhm.
To, to może fajnie działać, ale mimo wszystko nie ma tego takiego szlifu wtedy.
Jasne.
Jest, ja, ja bardzo lubię włożyć wysiłek i, i zrobić coś, z czego mogę być potem dumny przez lata. A z jakiegoś powodu, nie wiem, konferencja na Skype'ie nie ma dla mnie tego prestiżu, ani też nie pozwala się tak skomunikować z tą drugą osobą.
Mhm.
Nie można posiedzieć dzień z jakimś deweloperem, pójść z nim na hamburgera i, i poznać go lepiej, żeby potem wiedzieć lepiej, jakie pytania zadać, nie? To jest mimo wszystko zupełnie inny typ działania.
Czyli z jednej strony gdzieś tam ucieka ten profesjonalizm, a jednocześnie też nie ma tego klimatu po prostu przy pracy nad takim materiałem, co?
No nie, bo mi się tak marzy, że arhn kropka E U w miarę możliwości to powinno być coś takiego idącego w profesjonalizm i nawet chyba bardziej niż telewizja w tym momencie, bo w telewizji nikomu nie przeszkadza, że tam ktoś okienko z Windowsa na Skype'ie ma w wiadomościach i, i w ten sposób przeprowadza wywiad, a mi by to przeszkadzało, bo ja lubię wierzyć, że, że jak coś robię, to to się jeszcze przyda za, za dziesięć dwadzieścia lat, a że nie jest to tylko robione w tym momencie i potem już przestaje istnieć, że, że to ma pozostawić jakiś ślad i wyglądać jakoś, jakoś się prezentować, tak żeby to miało przydatność dłuższą niż pięć minut.
Mhm. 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 A tak z twojego osobistego punktu widzenia, co jest twoim zdaniem największym wyzwaniem w prowadzeniu takiego kanału jak arhn kropka E U?
Wszystko.
<laughs> Dobra, następne pytanie.
Największym, na, na, największym wyzwaniem są rzeczy, których nie lubię robić i oczekiwania widzów.
Mhm.
O, bo, bo widzowie, widzowie to nie jest taka masa, że widzowie myślą, że wszyscy chcą to samo, co oni.
Aha. Mhm.
Tak, jest grupka konkretnych widzów głośnych, którzy mówi, mówią, chcemy taki film. I ja robię ten film i okazuje się, że nikt go nie ogląda, bo to mimo wszystko jest mała grupka.
Mhm.
I czego ja bym nie robił, to zawsze jest grupka niezadowolona, która uważa, że powinienem był zrobić coś innego. Nie marnować czasu na jakiś tam konkretny temat, bo oni by chcieli inni, inny. I oni zawsze siebie widzą w centrum, jako tych rdzennych widzów, którzy zawsze są, zawsze byli i, i oni by chcieli coś innego.
Mhm.
No ale taka jest specyfika arhn kropka E U, że to jest kanał, na którym publikujemy to, na co mamy ochotę, to, co nas interesuje w danym momencie.
Mhm.
I myślę, że paradoksalnie to jest nasza siła, że nie ulegamy jakiejś tam presji, żeby pompować, nie wiem, sto odcinków System Error rocznie, tylko dlatego, że ktoś tego chce i że to może by się klikało, tylko że faktycznie pracujemy nad rzeczami, które nas bawią, które sprawiają nam radość i mam wrażenie, że to potem przechodzi też bezpośrednio na widza, że widz czuje, że jest zajawka, że, że nam się podoba to, co robimy, a że nie robimy tych rzeczy tylko po to, żeby się klikało.
Mhm. Mhm.
Bo wiele tych rzeczy się nie klika.
Mhm.
I w momencie publikacji mamy pełną świadomość, że wrzucamy film, który e, będzie miał mało wyświetleń, ale go wrzucamy i robimy i wkładamy w wysiłek, bo, bo nam się podoba i wierzymy, że jakaś tam ta grupa zainteresowanych, których interesuje dany temat, to odnajdzie i będzie zadowolona i w zasadzie tylko to się liczy ostatecznie.
Mhm. Czyli z jednej strony to jest fajne, że jesteście niezależni, jakby robicie to, co chcecie, ale z drugiej strony mówi, że to jest jakby największy problem. Takie zadowolenie społeczności.
Tak, to, to jest, to jest trudne, bo to trzeba, wiesz, bo fajnie by było, jakby nie było licznika wyświetleń na YouTubie, bo wtedy nikt ci nie zarzuca, że nie robisz, bo z jednej strony ludzie chcą, żebyś był niszowy, żebyś robił jakiś tam undergroundowy stuff nie pod publiczkę, a z drugiej strony wytykają ci palcem, patrz, nikt tego nie ogląda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie? I, i to samo z reklamodawcami. Z jednej strony chcesz, żeby te liczby pokazywały jakieś masywne wzrosty, że tam miliony wyświetleń, żeby zadowolić reklamodawców, ale z drugiej strony chcesz robić to przede wszystkim w zgodzie z sobą, nie?
Mhm.
To jest ten, ten odwieczny konflikt to jest coś, co zawsze mocno gryzie nowych członków redakcji, bo e, Na przykład redaktor Kebab, którego serdecznie pozdrawiam, bardzo długo miał taką mentalność korpo.
Mhm. Aha.
Wiesz, że, że on tam zawsze myślał nie w perspektywie tego, co on by chciał zrobić, co wydaje się interesujące, co wydaje się przyjemne czasowo, na tyle, że jest do zrealizowania i budżetowo do zrobienia, tylko czy to się kliknie, czy wiesz, czy, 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 czy może, może dawno trzeba by było zrobić jakiś tam film na jakiś kanał, bo dawno nie było, bo, bo, bo brakuje, jest jakaś taka dziura, że może tutaj jakiś podglądzik, jakieś coś i, i przez długi czas musiałem mówić, że nie, nie tędy droga, że wiesz, fajnie, fajnie jest zarobić, fajnie jest tam tych reklamodawców wyczarować i oczarować ich liczbami, ale przede wszystkim jeżeli będziemy robić to, co chcemy robić, jak chcemy robić, to liczę, że ci reklamodawcy to zrozumieją i docenią.
Mhm. Mhm. Mhm.
I, że, i, i z doświadczenia wiem, że lepiej wypadają na filmach, które mają mało wyświetleń, ale klikają ją wyłącznie, je wyłącznie ludzie zainteresowani, czyli potencjalni klienci, niż jak milion osób kliknie film o niczym.
Mhm.
Bo masz ten target sprecyzowany stuprocentowo i wiesz, że film o technologii kliknie sto procent fanów technologii. I to reklamodawcom, mimo że na papierze wydaje się mniej sensowne, to potem zazwyczaj owocuje.
Mhm. No i to jest fajne podejście. A słuchaj, bo teraz dużo w ogóle osób próbuje w YouTube, tak? Już młodzi ludzie nie chcą być aktorami czy aktorkami, tylko chcą być youtuberami, youtuberkami. No ale niestety nie wszyscy się wybijają. Jakie ty ze swojego doświadczenia miałbyś porady dla takich osób, które chciałyby zacząć robić jakiś content na, na YouTube'a?
To zależy, czy chcą się bawić na YouTubie, czy chcą zarobić na YouTubie.
Mm.
Bo znam obie grupy. Znam osoby, które otwarcie mówią, że prowadzą YouTube'a wyłącznie po to, żeby zrobić kasę, a znam też ludzi, którzy chcą mieć fajny kanał i dużo widzów, nie? I się fajnie bawić.
Mhm.
Jeżeli chcesz mieć dużo widzów i mieć fajny kanał i się dobrze bawić, to miej wszystko w nosie, nie patrz na liczby i rób, co ci sprawia radość. Jeżeli nikt tego nie będzie oglądał, to rób dalej. Byle w miarę regularnie, żeby ta widownia mogła się budować. Nie ma gwarancji, że zdobędziesz milion subów, no, bo nikt ci takiej gwarancji nie da, niezależnie od tego, co będziesz robić, ale pracuj na to i bądź, pracuj w zgodzie z samym sobą.
Mhm.
To jest najważniejsze. Z czasem, jeżeli zacznie się budować jakaś społeczność, to z tego, co rozumiem, warto budować jakieś kolaby, robić współpracę z innymi twórcami. To się podobno bardzo dobrze klika. Sam nie mam z tym doświadczenia, nie robię takich rzeczy zazwyczaj, ale wiem, że to jest dobra droga, bo wtedy trafia się do innych twórców w sposób organiczny i do ich widowni.
Na pewno nie warto spamować swoimi filmami wszędzie, wklejać się na fora, na Facebooka, gdzie się tylko da, bo nikogo to nie obchodzi. Nikt tego nie będzie klikał. Najważniejsze nie być nachalnym, robić swoje. Jeżeli chcesz zarobić, rób wszystko to, co powiedziałem i oprócz tego bądź nachalny, wrzucaj wszędzie i, i, i przede wszystkim y, trzeba jeździć na fali popularności tego, co się klika i co jest popularne. I mieć prezencję.
Mhm.
Można być kompletnym idiotą, na niczym się nie znać, ale wystarczy mieć dobrą prezencję, ładnie się uśmiechać, potrafić mówić i wszyscy to będą oglądać i będą się cieszyć. I nie ma w tym nic złego.
Mhm.
Sam oglądam kanały, które mnie po prostu bawią, a nic sobą nie reprezentują. No ale to jest tak, to jest sukces. Wynika z tego, że ludzie chcą chleba i igrzysk.
Mhm.
Głównie to drugie jest im łatwo zapewnić na YouTubie, więc to jest chyba taka droga. Kanały rozrywkowe zdecydowanie łatwiej rozkręcić niż kanały edukacyjne czy, czy jakieś takie specjalistyczne.
Mhm. No to słyszeliście, w...
Boże, jak ja się rozgaduję.
Nie, bardzo dobrze, słyszeliście wujka Arka, mówi same mądre rzeczy. A wiesz co, mam do ciebie teraz bardzo, bardzo ważne pytanie, które każdy członek społeczności arhn kropka e u chciałby ci zadać. Kiedy system error?
Teraz miesiąc później.
Bo w ogóle to jest, to jest ciekawe, że System Error, czyli ta seria filmów o, o, o easter eggach w grach i o bugach, stała się swego rodzaju memem troszeczkę w społeczności arhn kropka e u, prawda?
To prawda. Ludzie ją lubią, nie dziwię się, bo jest fajna, no ale nie produkuje jej się łatwo.
Mhm.
Problem z System Error to jest, tak jak mówisz, to jest seria o błędach w grach, o ciekawostkach w grach i tak dalej. Problem polega na tym, że ja tych ciekawostek ani błędów nie robię, nie? One tam muszą być najpierw.
Mhm.
Więc jak ja wyprodukowałem powiedzmy dziesięć czy ileś godzin łącznie, więcej pewnie, no to jest ponad trzydzieści odcinków materiału o grach i tam były setki gier już, to te tematy są coraz trudniejsze do wypełnienia.
Mhm.
I to nie chodzi o to, że nie da się zrobić, bo da się zrobić. Da się zrobić bardzo łatwo badziewny odcinek, wrzucić badziewnych ciekawostek, ale to będzie cholernie nudne.
Mhm. Mhm.
Ja wolę robić, kiedy mam na to ochotę, bo wtedy będzie fajne i wtedy, kiedy uważam, że to, co będę mógł powiedzieć, jest interesujące. Zresztą chyba mogę zdradzić, że będzie wielki projekt związany z System Error, ponieważ będzie ta seria obchodziła swoje dziesięciolecie
Mhm.
i mam duże plany związane z System Error i to jest jeden z powodów, dla których od dłuższego czasu też nie było odcinka System Error, bo
A kiedy to będzie jakoś mniej więcej?
Na wiosnę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli za rok, będzie dziesiąta rocznica System Error.
A, dobra. Mhm.
No i wiąże się to też z tym, że następny numerowany odcinek System Error będzie miał numer trzydziesty, więc to też chyba trzydziesty. Okrągły w każdym razie jakiś, może, może czterdziesty, pięćdziesiąty, kto wie.
Mhm.
trzydziesty, wydaje mi się, że trzydziesty. I to też warto by było fajnie uhonorować, dlatego ten kolejny odcinek System Error powstaje powoli.
Mhm.
Ale nie będę kłamał, główny powód jest taki, że produkujemy rocznie setki materiałów, więc to po prostu są też inne rzeczy, którymi się muszę zająć.
Mhm.
To nie jest coś takiego, że siadam i robię miesiąc System Error i nie robię nic innego. To tak niestety nie działa.
No jasne. Obiecuję ci, że jak będę montował ten wywiad, to wytnę ten fragment, jak cię pytam o system error i odpowiadasz miesiąc do przodu i po prostu będziesz mieć gotowe pytania. Jakby ktoś cię znowu spytał, to wklejasz tego klipa i masz to z głowy.
No to super, bardzo fajnie.
Dobra, umowa.
Będę go puszczał, będę go puszczał w pętli i nie będę musiał nigdy publikować System Error.
A powiem ci, na sam koniec mam do ciebie pytanie, które dostaje każdy gość, więc ty też musisz przez to przejść. Wyobraź sobie taką hipotetyczną sytuację, że zamykają cię w izolacji na pełen rok, ale możesz wziąć ze sobą trzy gry. I jakie to są gry?
Dungeon Keeper dwa, Rock Band trzy, może być też czwórka. I trzecia, to muszę aż trzy, cholera.
No chyba, chyba że uważasz, że Dungeon Keeper dwa i, i Rock Band ci wystarczą na cały rok.
Coś jeszcze by mi pewnie się przydało. Jakaś fajna strategia, może być, nie wiem, powiedzmy Open T T D. O, to jest fajna strategia.
O proszę. To, a to słuchaj, to w takim razie w twoim przypadku myślę, że spokojnie mógłbym cię na trzy lata zamknąć i, i miał, miałbyś co robić przez ten czas.
Ekonomiczna. Bez problemu. Ja nie jestem wymagającym graczem.
W ogóle widzę perkusję z tyłu. To jeszcze ci się zdarza grywać faktycznie?
Bam, bam, bam. E, ostatnio rzadko.
Mhm.
Szczególnie w tym roku, bo mam zepsuty nadgarstek, więc nie mogę grać. Ale zdarza mi się, jak nie mam zepsuty nadgarstek.
Bo to trochę... To, bo to te gry muzyczne troszeczkę umarły, ale cieszę się, że jeszcze ludzie w to grają.
Tak, no mamy w studiu mamy zwykłą perkusję akustyczną, nieelektroniczną.
Mhm. O proszę.
Też na niej nie grałem od dłuższego czasu, bo nadgarstek plus lockdown, więc w ogóle nie byliśmy w studiu od miesięcy. A tak ogólnie to tak, ja lubię grać na perkusji. Chociaż lepiej mi idzie na gitarze, nie będę ukrywał.
Dobra. To słuchaj, to tak naprawdę ode mnie to jest wszystko. Chciałbym ci bardzo podziękować, że zgodziłeś się na tę rozmowę i opowiedziałeś nam troszeczkę o tym, jak to, jak ten YouTube tak naprawdę wygląda z, z kulis i jakie masz plany dla arhn kropka E U. I co, mam nadzieję, że do następnego.
Cała przyjemność po mojej stronie. Dziękuję ślicznie.
Dobra, trzymajcie się wszyscy. Moim gościem był Arkadiusz Kamiński. Cześć.
Pa, pa!